Dzień dobry, po dłuższej przerwie odwiedzam stację Warszawa Służewiec. Jestem tutaj przed godziną 7. Mamy pierwszy skład. Jest to Elf na linii S3. Kierunek Warszawa Lotnisko Chopina. Od mojej ostatniej wizyty trochę się tutaj zmieniło. To nielegalne przejście przez tory zostało zlikwidowane. Teren jest wygrodzony. Nieco dalej jest zbudowana droga rowerowa. I oczywiście mamy pętlę tramwajową PKP Służewiec. Ale mamy tutaj jednego amatora nielegalnego przechodzenia przez tory. Piętros z Działdowa do Radomia Głównego. Skład rusza punktualnie o godzinie 6:49. A tymczasem zbliża się kolejny pociąg. Mamy Impulsa Newaga spółki Koleje Mazowieckie. Pociąg zmierza w kierunku stacji Warszawa Gdańska i jest to pociąg ze stacji Radom Główny. Po krótkim postoju skład rusza, a za chwilę wjedzie pociąg osobowy przyspieszony Radomiak ze Skarżyska Kamiennej. Mamy kolejnego Impulsa Newaga, tym razem do stacji Radom Główny. Dwie jednostki. O poranku tutaj na stacji jest spory ruch pasażerski, sporo pociągów, sporo osób tutaj wysiada do pracy na Mordorze i w okolicach. 45 WE 013. Wjeżdża kolejny pociąg, tym razem to szybka kolej miejska, linia S4. Na stacji Warszawa Służewiec postoje są bardzo krótkie. Pociąg jedzie do stacji Zegrze Południowe.
Linia S2 Impuls. Jazda do stacji Warszawa Lotnisko Chopina. Jedzie już Pesa Gama z pociągiem Radomiak. Spory ruch mamy także na pętli tramwajowej. Tramwaj na linii numer 31. Obok nas zameldował się elf szybkiej kolei miejskiej. Trwa mycie torów tramwajowych, a obok nas przejedzie elf 007, agent specjalny. Zobaczcie, mamy ciekawą sytuację. Ta SKM-ka została przepuszczona przez pociąg osobowy przyspieszony Radomiak. Na nudę tutaj o poranku narzekać nie można. Tym razem linia S40, kierunek Piaseczno. Pociągi się tutaj pojawiają dosłownie co kilka minut. 45 WE 008. Ładnie się zdążyła rozpędzić lokomotywa Pesa Gama. 111 EB 002. Za chwilkę skład ruszy. O właśnie. Cały peron ludzi. Oczywiście będą także składy PKP Intercity, Witos oraz Hańcza. Wagon sterowniczy na końcu. Przed nami Flirt, Koleje Mazowieckie.
Pociąg ze stacji Modlin do stacji Warszawa Lotnisko Chopina wjedzie na tor drugi przy peronie drugim.
Pociąg z Góry Kalwarii do Warszawy Gdańskiej.
Pociąg ze stacji Modlin do stacji Warszawa Lotnisko Chopina.
Dwie jednostki.
Wjeżdża linia S3 Elf do stacji Legionowo. 27 WE002.
Warszawa Centralna. Zachować ostrożność. Zbliżać się krawędzi.
Będzie mijanka, bo kolejny pociąg w kierunku południowym za chwilkę wjedzie na stację. Zobaczymy. Chyba że coś go zatrzymało, ale widziałem go przed chwilką. Tak, skład stoi pod semaforem. Być może znowu zostanie tutaj przekierowany. Przed nami Elf i mój paluch z pociągiem lotniskowym. Linia numer 77 na ulicę Kielecką. Oba składy PKP Intercity jadą dzisiaj punktualnie.
Piaseczno, do stacji Wietrze.
Przed nami EN57 AKM z Warki do Warszawy Gdańskiej.
Linia przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie 7:25.
EN57 AKM 1295. Z pociągiem Intercity Witos stara lokomotywa. Spodziewałem się Griffina, ale na szczęście mamy lokomotywę EP08 w dodatku 010. Super! Krótki postój i za chwilkę skład ruszy. Pociąg Witos do stacji Przemyśl Główny.
Pociąg linii S2 ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Sulejówek Miłosna przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Wschodnia jedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
Wagon połówkowy i grupa wagonów klasy drugiej, w tym wagon combo.
Pociąg linii S2 ze stacji Pociąg linii S2 ze stacji Sulejówek Miłosna do stacji Warszawa Lotnisko Chopina jedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
Przed nami kolejny skład. Szybka kolej miejska w Warszawie, linia S40.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Kurs skrócony do Wieliszewa.
Planowy objazd pociągu o godzinie 7:30.
35 WE 009.
O godzinie 7:33.
Wjeżdża impuls 2 do stacji Warszawa Lotnisko Chopina.
Pociąg Intercity Hańcza ze stacji Kraków Główny do stacji Mockava przez stację Warszawa Hańcza ze stacji Kraków Główny do stacji Mockava przez stację Warszawa Zachodnia, Warszawa Wschodnia jedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
Zapowiadana jest już Hańcza. I kolejny impuls, kierunek Sulejówek Miłosna, także linia S2.
Wagony numer 17, 16, 15, 14 znajdują się na początku.
35 WE 008. Impuls 2 na linii S4. A na horyzoncie widać już najprawdopodobniej pociąg międzynarodowy Intercity Hańcza.
21, 8 na końcu składu pociągu.
Tym razem mamy Griffina. Pociąg Hańcza z Krakowa wyrusza o godzinie 3:48,
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy objazd pociągu o godzinie 7:34.
a do Wilna po przesiadce w Mockawie dojedziemy o 17:29. EU 160 067. Tabliczka relacyjna. Rok produkcji 2025. Skład został dociągnięty do samego początku peronu. Planowy odjazd 7:34. Pasażerowie wysiedli i skład za chwilkę powinien ruszyć. Zdążyłem tutaj przejść na schodki. Fajnie się ogląda pociągi z takiej odległości. Z góry.
Wagon parowy i wagon klasy pierwszej sztuk 2 oraz jeszcze wagony klasy drugiej. Zobaczcie, Hańcza naprawdę jest długa. I dzisiaj była praktycznie co do minuty.
15, 24 w środku, a wagony numer 23, 22, 21, 18 na końcu składu pociągu.
Zapowiadana jest Hańcza, mimo że już zdążyła odjechać. No ale czasami tak bywa. Autobus linii 504, kierunek Dworzec Centralny. A przed nami Autosan, linia 402. Pociąg lotniskowy spółki Koleje Mazowieckie. Elf Szybkiej Kolei Miejskiej w Warszawie na linii S3.
Do stacji Warszawa Lotnisko Chopina, na tor pierwszy przy peronie pierwszym.
A na dziś ze stacji Warszawa Służewiec to wszystko. Zapraszam do obejrzenia tego filmu, a za obejrzenie tego dziękuję. Cześć!